Do szkoły przyszła młoda nauczycielka, więc dyrektor postanowił sprawdzić jej kwalifikacje. Przyszedł na lekcję i usiadł w ostatniej ławce za Jasiem. Nauczycielka napisała na tablicy zdanie. Ala ma lupę i prosi, żeby któreś z dzieci przeczytało zdanie. W klasie zapanowała cisza, tylko Jasio podnosi rękę. No Jasiu, przeczytaj zdanie, mówi pani. Ale ma dupę, odpowiada. Jasio, jak tak możesz? Nieładnie używać takich słów, Jasiu, siadaj pała. W tym momencie Jasio odwraca się zdenerwowany do dyrektora. Jak nie wiesz, to nie podpowiadaj.
Wchodzi staruszek do konfesjonału i nawija. Mam dziewięćdziesiąt dwa lata. Mam wspaniałą żonę, która ma siedemdziesiąt lat. Mam dzieci, wnuki i prawnuki. Wczoraj podwoziłem samochodem trzy nastolatki, zatrzymaliśmy się w motelu i uprawiałem seks z wszystkimi trzema. Czy żałujesz, synu, tego grzechu? Jakiego grzechu? Co z ciebie za katolik? Jestem Żydem. To czemu mi to wszystko opowiadasz? Wszystkim opowiadam.
Rozmawia dwóch kumpli. Wiesz, miałem ostatnio freudowskie przejęzyczenie. Jak to? No, przyjechali teściowie do żony i jedliśmy wspólny obiad. No i jak chciałem powiedzieć, kochanie, daj mi zupy, to jakoś tak mi się pomyliło i powiedziałem, kochanie, daj mi dupy. I to przy teściach. Głupio, tak nie? E, tam, nie przejmuj się, w końcu to żona. Ja to dopiero miałem freudowskie przejęzyczenie. Jakie? Sytuacja jak u ciebie, teściowie, obiadek i tak dalej. No i chciałem powiedzieć, kochanie, podaj mi sól, a powiedziałem, zmarnowałaś mi całe życie, ty głupia urwo.
Dwóch facetów opalało się w górach na golasa, no i przypiekli sobie co nieco. Poszli do gaździny i pytają, gaździno, macie zsiadłe mleko? Ano mom. To, to sprzedajcie nam, ale w płaskich miseczkach. Zdziwiona gaździna się zgodziła i patrzy, jak faceci zamaczają swoje genitalia w zsiadłym mleku. Patrzy, patrzy i w końcu mówi. Jak się chłopy spuszczają, tom już widziała, ale jak tankują, to pirsy rozwidzę.